Witamy w kolejnym odcinku z SL-a, ze mną jest Beringa, ale SL jest popsuty. Podejdź tam tutaj, tutaj, tutaj stań i pokażę, w sensie przed drzwiami. Patrzcie, widać go przez ścianę. A co się stało z drzwiami? Nie chcę pytać, nie chcę wiedzieć. Moszka coś typowo zepsuł.
Ukradli po prostu.
No, tak jest wszędzie, nie oszukujmy się.
Tylko
O, u mnie już normalne są drzwi. A jednak nie.
O, ty, te drzwi się nie zepsuły.
Ej, bo jak tylko, że ja patrzę, niektóre są normalnie, niektóre nie.
<laughs> No właśnie, niektóre są normalnie, a niektóre nie.
Na przykład te, które otwierałeś, były normalne.
Drzwi nie zepsute. Panie, bogactwo.
<laughs>
Karta.
Bo jeszcze chaosy nie ukradły, więc wiesz.
Wiesz, po prostu chaosy zamknęły drzwi z placówki.
Komputer, ej, komputer, ty też tak widzisz drzwi na czarno? Ej.
Też tak, o, widzi, no. Elegancko. Skoczę na komputera.
Chodź, chodź. Ciekawe, jak będziemy uciekać. O, tu jest MTF? Nie, nie widzę go.
Nie
Ej, każdy gada o tych
Taktyka.
to.
drzwiach, każdy.
Można po prostu.
Ej, a w ogóle wyobrażasz sobie, że tutaj stoisz i nie widzisz nieśmiałka.
Karta, tym.
I się jeszcze rage'ujesz.
Ty, popatrz, karta jest.
Co?
Co?
Chyba że ktoś tam wrzucił. Ej, przetestowałbym to z nieśmiałkiem, żeby nieśmiałek stał tu, a ja z tymi czarnymi drzwiami i czy by się skurzył.
Karta naukowca.
Skurzył się.
To jest karta naukowca tam. Nie, chyba się nie da przecież tam respi.
Czemu ten chłop tam kartę wywalać?
Dla tych, co mają broń, ale nie mają karty. Komputer, ale prosimy o nieprzesyłanie tutaj SCP. SPC?
I tak mamy za dużo
SPC.
Ty, pojawiłem
kłopotów.
Rozwalić wam to?
się za komputerka, ej!
Tam jest karta. Ej, chcesz kartę?
Pojawiłem się za komputerka, który jest awkiem.
Chcesz kartę? Tu masz kartę, popatrz.
Mam okienko.
Tylko jak ją
Ej, kartą tego nie rozwalicie.
Słyszysz?
No, okej.
Spróbuję adrenaliną.
Weksio.
No, tak.
Ale popatrz, tam jest karta. Chcesz tą kartę? Bardzo fajna.
Ja wiem, ja mam okienko.
Żartowałem.
Tego spróbuję wam dać.
A.
Chciałbym.
Nie, ja mam kartę.
Ej, ktoś otwiera drzwi, ciekawe gdzie.
Dobra, idę.
Halo? Jest tu ktoś? Halo?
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 <laughs> No jakby cię nie widzę. Halo?
Halo, halo, tu.
Jest tu ktoś?
To komputerek się bawi drzwiami.
A nie, no.
To komputerek.
Serio.
Komputerek się bawi drzwiami.
Witam cię, komputerek.
Drzwi zamykać, ale tu drzwi nie ma.
Ej, chodź. Challenge, uciekamy w takiej ciemnicy, chodź. Challenge.
Uciekam się.
O nie, MTF-y.
I tak zginiemy.
To jestem szeregowym Ninja Tyler.
I tak zginiemy. O,
No,
Jezu, mam tego krótkiego,
ulepszarka, patrz.
chyba Hubert Moszka nie zna się na kodowaniu gry.
krótkiego tego. Ej, ja się dałam tak, żeby ten mój wektor krótki fajnie wygląda.
No myślę, to karta dla.
Chyba. Nie wiem.
Jest na 1 na 1. Nie ulepszaj, nie ulepszaj, jest na 1 na 1.
Pokażę na wcześniej
Spróbuję, co się stanie.
Zniknie.
Czy mi zniknie?
A nie, co jest?
Nie, mam zarząd strefy. Panie, bogato.
pani, w jakim jestem oddziale. Tango czy Lima?
O nie, very fine.
Verify.
Wiesz co? Ja zobaczę, czy karta mi zniknie, czy nie. Jesteś w mało, to fajnie.
Ja też.
To jest schiza te drzwi są, ja mówię, nie wiem, co robić w ogóle. Nie chcę przechodzimy przez to.
Aha, karta się po prostu nie ulepszyła. Ale leki przeciwbólowe na apteczkę. Nie!
Nie, chciałem na weryfikacji.
Komputer.
O, jestem w tym serii...
Halo, daj nam pieniądze.
no.
Gdzie pieniądze za drzwi? Pieniądze za drzwi, proszę.
Karta.
Ej, daj mi ją na chwilę, na chwilę daj mi tą kartę. Tylko na chwilę.
Nie, czekaj, na Verify spróbuję.
Ej, mam dla ciebie kartę.
Chodź.
Mam dla ciebie...
Na Verify spróbuję dwie karty.
Serio, na very fine?
Tak.
Wszystko zniknie, to by był taki mały kłopot.
Mam administratora, panie, i naukowca.
Uuu. Okej, to chodź. Ulepszamy jeszcze raz, czy tam dwa i będziemy uciekać.
1 out of 3 generators activated.
Wiesz, że i tak zginiemy przez te.
Nie zginiemy. Znajdziemy exita jakimś cudem. <laughs> Jakimś cudem, ale nie wiem jak.
Ej, mam dla ciebie kartę jak coś. Słyszysz?
Po co mi karta, jak mamy o piątkę?
A.
To nie idziesz?
Czekaj, bo jeszcze na ten, o piątkę.
A ja mam piątkę już.
A, to nie wiem po co ulepszę.
I ulepszać.
Jestem twoim dowódcą,
Danger.
Okej, to chodź.
Light containment zone overall
lol.
<laughs> Ale po prostu odcinek będzie się nazywał Hubert
decontamination in T minus minutes.
Że ludzie...
Moszka ukradł drzwi. Hubert Moszka ukradł drzwi.
Hubert Moszka ukradł drzwi, ale nie był w tym dokładnie.
Teraz próbuję znaleźć, ale nie zabić.
Nie tutaj.
Ej.
Tam nie, tam nie.
Powiedz, że jak zobaczą...
Ale może coś ciekawego na
Dobra, czekaj.
2 out of
My jesteśmy teraz
albo
3
w heavy, nie wiem jak wy.
koncepta.
generators activated.
Ciekawe rzeczy. Czy tu jest broń? Nie, ale mam westa.
Chcesz broń?
Mam westa.
Jak to mówisz do mnie, to tak.
Znajdź ten.
Chodźmy do Exita szybko.
Chodźmy się uzbrojmy.
Bo mam broń jedną fajną.
A no tak, bo jest jeszcze zbrojownia, no tak. Wiesz co? Poczekajmy, MTF-y same do nas przyjdą.
Nie.
Nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu być.
Mam fajną broń o nazwie broń ochroniarza. O kuźwa, jestem u 106, ja tu nie chcę być.
Nie, czekaj, chodź tu, wyjdźmy.
O, Exit, chodź. Uciekamy po prostu. Okej, te drzwi nie są popsute. A winda jest popsuta? Nie, nie jest, dobrze.
Jak się latarkę włączało?
Myślałem, że używam tej biblioteki, a on po prostu ją otwiera.
Klikając.
Ale co klikając?
Po prostu klikając przycisk. Zwykły. Tak jak się strzela i tak dalej. Użyj
To zmieniam.
Pan nie goni mnie.
Ale jestem szybki, co nie?
<laughs> O nie!
Obiecuję.
Uciekaj! O nie, zabił mnie leszcze.
Ja dla ciebie broń mam dalej. Patrz, jak mnie ogląda. Kuźwa, strzelałem się gdzieś.
A
O,
O, pistolet.
żyje jeszcze jeden dupak. Nie żeby coś. Ten, z którym łazi... Nie.
Ups.
Ej, otwieram ci drzwi? A, nie było tematu. Trzymam z kimś.
Nie no, ale autentycznie Hubert Moszka zepsuł drzwi. Autentycznie. No scam 100%.
A tamten co odwala?
Komputerkowi się nudzi. Uwierz, komputerkowi się nudzi i to bardzo.
Jechać? Ej. Nie. A nie wiem, co robić, nudzi mi się. To normalne nie możliwe.
Musisz znaleźć klasę D. Musisz znaleźć klasę D i zniszczyć 106. Nie wiem, gdzie jest 106. A, flesza miała na sobie.
To weź okrąg.
Klasa D też miała flesza. Okej, klasa D żyje. Klasa D jest w alfie. Klasa D jest w alfie. Znajdź alfę. Nie no, nie będę ci mówił, gdzie jest klasa D.
Gdzie?
To jest klasa D.
Mów, ja ci mówiłem, jak byłeś psem.
Nie no, dobra.
Poza odcinkiem mówiłem ci, gdzie byłeś psem.
Ja, co? Nie no.
5 ludzi zdradziłem.
Jest... O, tu, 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 tu. On w ciebie strzela? Nie. Jak słyszysz strzały, to tam jest. Nie wiem, jak to opisać, po prostu w korytarzu jest jakimś. O, w nieśmiałku, o, w nieśmiałku. Zabija wam MTF-a? MTF go zabije, czy zabija MTF-a Dupak? Zginął Dupak, okej.
Nie.
O nie, Dupak zginął.
A gdzieś
O nie, ja zginąłem.
o, tu Tu.
O, drzwi, po prostu. A, nowy update, mają być nowe drzwi.
O, idealnie.
O! Ej, pierwszy raz trzymam rewolwer i shotguna. A tym bardziej na odcinku, super. Oby on nie był zepsuty.
Znowu tym.
Byś był tym chaosem?
Ten znowu ze strzelbą i ten.
Ja? No, fajnie.
Z Magnumem.
Nie, ja, wiesz.
Znowu z akaczem.
O, jest alfa.
Znowu zginiemy, idealnie.
Dostanę strzelbę w łapy.
Rebelia chaosu stracił głowę.
Ale nie jedziemy do alfy.
Jezu.
Mogę rewolwer?
Nie, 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 ja go pierwszy raz w życiu trzymam.
Ja raz strzelałem.
I mam, jako MTF mamy wyłączyć
Jezu
<laughs>
czy włączyć reaktor?
Chryste. Ciemnica.
Fajne drzwi.
No.
Ej.
No.
No, bardzo fajnie.
Słyszysz mnie?
Takie nie za
Weź.
No.
widoczne.
Jako MTF mam dopuścić do...
Wow.
Nie za jasne.
Mamy w alfie wyłączyć czy włączyć?
I tak da się widzieć, jak jest.
Włączyć, zostaw włączoną. O, w końcu naprawione drzwi.
A wyłączyć.
A jednak nie.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Chłop ma mikrohida.
Co?
The removal of organic substance.
Marnuj go. To się przyda.
Ej, tutaj jest ten? Nie, tutaj jest gate. <laughs>
A tu?
Tu co tu będzie?
Boję się gdzieś.
To jest taki jakby mystery box, tylko nie. Ej, gdzie jest SCP?
Słyszę muzykę.
Gdzie jest SCP?
Tu jest gdzieś.
Tak, tu jest gdzieś. 106, 106 jest chyba.
Jest, dwa.
Ej, komputer.
Ciemnica.
Pamiętasz nas, komputer? Pamiętasz nas? Komputer?
Okej, wchodzimy do ciemnicy. Hashtag 2. Okej. Trzeba uważać na MTF-y.
Guys, SCP-106.
O!
Dobra, mam
O, witaj, panie Dupaku. Znowu się bawimy w zepsute drzwi.
szybko.
<laughs> Tylko że tym razem mamy broń.
Nie światło, ej, jak się latarkę włącza? Jak się latarkę włącza?
Klikiem, klikiem, zwykłym klikiem. Myszki.
Jakim klikiem?
No musisz kliknąć myszką, tak jak strzelasz. Tak się włącza latarkę. Kończą mi się naboje do shotguna, co jest? Tak mało jest do shotguna? Serio? I do rewolwera?
Mamy akacza nawet, lol. Fajnie.
A bo już się z moimi tak strzelaliście. Skąd?
Ale wy jesteście słabi.
Skąd on mnie zabił?
Wy słabi jest.
Właśnie też zastanawiałem.
O, ale broń.
On wyskakuje z ciemnicy. To jest najlepsze. On wyskakuje z ciemnicy.
Nie no.
Ej, on ciebie też zabił, ten Lesze, tak? On wyskoczył mi z ciemnicy, tak?
No ja go nie widziałem w ogóle.
Ja też go nie widziałem.
Do mnie mówisz w ogóle?
Do jakiegoś typa, z którym wcześniej byłem dupakiem i teraz jestem chaosem i zginęliśmy. Więc no, masz łatwo, bo tylko 106 musicie zabić. Tylko 106. A komputer się już pojawi jako jakiś słaby SCP. Okej, to ja sobie poulepszam broń, może coś. Logiker jest już na maksa, to też chyba. Nie jest.
Ja mam ciężki pancerz. Coś strzela.
1.
Nie.
Komputer padł, komputer padł.
Światła nie ma.
Komputer padł, więc już się nie musisz martwić.
Ale o co ci chodziło, że klikiem?
No latarkę tak się włącza.
O, dobra, nieważne. Jakim klikiem? Mów po polsku, klik.
Musisz kliknąć myszką.
Containment unit error.
Kliknę myszką, strzelam.
No tak, i tak samo się włącza latarkę.
Nie ma.
A, w broni się pod F włącza, jak ci chodzi o broń.
Chodziło mi o broń.
No tak, ja myślałem, że ci chodzi o latarkę, bo mówisz latarkę i ja myślę, no latarkę się włącza normalnie klikiem, ale ty mówisz...
Czekaj, czekaj, cicho. Co? Tak każdy tak ma. Bo to z gry, a nie rundy.
Najlepszy karabinek świata, polecam.
No jest zbrojownia, lol.
Serio? No. Nie będę patrzył, nie chcę sobie spoilerować. Patrzę na jakąś inną kamerę.
No typka umiera.
Wiem, niestety.
No spoko. Jakby...
GG.
GG.
GG. No myślę, że jeszcze jedna krótka runda jako bug moszki.
Ale fajnie było.
No, <laughs> z drzwiami zepsutymi fajnie zawsze jest. Zgodzę się.
Ej, ja już nie pamiętam kim byłem jako startowy. Jakim ja zaczynałem? Chyba klasą D. Nie wiem już.
Nie, ciebie nie było, bo coś się zbugowało.
A! Zapomniałem.
Obyś szybko doszedł, żeby nie było tak jak wtedy.
Skleroza No niby 90% mam już.
Ile masz już procent? Ile?
90.
Okej, to dołączysz szybko.
90.
Bo jest jeszcze 20 sekund, to na bank zdążysz. Chyba.
Ja mam dalej 90.
O nie. Na pewno zdążysz.
Czekaj.
Siema wszystkim.
Siema i powodzenia.
Powodzenia.
O nie, 5, 4.
Jestem. Jestem już.
Okej, super.
Życzę trochę powodzenia.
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 Elo.
Okej, jedna runda jeszcze taka, tylko żeby nie...
SCP, Boże.
Okej, jest SCP.
Peanut! Omygy, omygy.
Omega... Peanut?
Ja ochroniarz.
Co? Peanut?
Nowy peanut.
Ty jesteś?
Zazdroszczę ci. 106. A jakiś typ jest pinatem, zazdroszczę mu. Nie, nie chcę tego klikać. Kusi, ale nie chcę tego klikać. Tego jednego guziczka. O, drzwi są już naprawione chyba.
Ej, mam pomysł fajny.
No też
Ej, drzwi są już naprawione?
Schowaj się w rogu po prawej albo lewej.
są jakby na pewno. No u mnie są.
Okej, w końcu, Moszka, udało ci się to naprawić.
Chodźcie.
Nie wiem, czemu otwieram przed sobą drzwi. Chyba coś mi się tak...
Uf.
Co się stało?
Uf.
Co się stało z uf? Co uf?
Triple kill.
Chyba się drzwi naprawiły.
Triple?
A już zrobiłem 3 kile.
Nie. Ja jeszcze nikogo nawet nie spotkałem, więc wiesz, nie miałem okazji nikogo dotknąć. Mam zmaziowaną i starą łapą, jaką jest łapa SCP-106. O, widzę otwierane drzwi.
Wiecie, to są SCP-ki.
No jest fajnie. Jest Peanut i ja.
I otworzyłem u siebie szafki, 3 karty.
Co ja? Ja i po prostu żałuję.
To się teamujemy oczywiście. Pamiętaj.
Co? Zależy, kim jesteś.
My wchodzimy do heavy.
Ej, powinien być komputer, ale możliwe, że jest komputer z kro.
Ochroniarzem.
Nie powinno być komputerka.
Kocham być nowym pinatem.
Ja chciałbym być nowym pinatem. Już starego pinata mam odcinek 1.
Ktoś chciał być nowym.
A ja chcę być nowym pinatem i co?
Siema.
O, ochroniarz.
Sorry, nie wierzę.
O, sorry, to ja, to ja!
A, to ty widzę.
Ej, ja skaczę, ja skaczę, ja skaczę.
Okej, to ty.
Teraz to ja się też
Uznam, że cię nie widziałem.
Mamo!
Uznam, że cię nie widziałem.
Dogonię, ej, strzelę w ciebie.
Nie strzelaj we mnie. O, Rollman, Rollman.
Ale tak dla pozoru, dla pozoru.
No to strzelaj, strzelaj. Jakiś naukowiec stanął przy tym pomieszczeniu z apteczką i ja go dotknąłem sobie tak o po prostu.
Dla jaj,
Kilku już padło. Gonię kolejnego ochroniarza.
ja będę tak dla jaj. Ja tak będę strzelał, wiesz. Ja strzelam, ale coś ci w ogóle zadaje?
Nie. W sensie, no zadałeś tam kilka damage. Mam 784 HP, a miałem 800. Ale flesza ktoś walnął.
Zobaczyłem do
Flesza ktoś walnął, nic nie widzę. Nie wiem, gdzie ja jestem.
biuro.
Aha, ja wlazłem do psa, do klatki, serio. O, ochroniarz.
Motori.
Ja wywalam radio, biorę pistolecik mały.
Okej, padł kolejny, do luzowego.
Nie biorę, to jednak.
Ktoś się na mnie patrzy. O, ochroniarz.
Nie wiem gdzie. A, to go zabij.
Wiem, tylko postaram się. Miał windy, więc uciekł.
Tu klasa D jakaś umarła.
O, jakiś ochroniarz uciekł, żal mi go.
Ja mam ulepszarę, więc...
Spadłem!
Ja niby do ciebie strzelam.
Gdzie?
Do klatki swojej. Ale uciekłem już.
Uciekamy, uciekamy przed dziadem.
Okej.
Ciągle do ciebie.
Już się tepnąłem. Już gonię ich.
A nie będziesz mnie gonił. Idę ciągle za chłopem.
Update oceniam 10 na 10.
Okay. Naukowca.
Cały czas, poza tymi drzwiami.
W serwerowni teraz jesteśmy.
Ej, no nie mów, gdzie jesteś. Bo cię jeszcze znajdę.
A chcę ci pomóc.
A no to dobrze, dobrze.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Już cię kilka razy widziałem, ale to już mniejsza z tym.
Ej, uciekasz się w lajcie czy entrance'ie?
Jak jesteś klasą D, to uciekasz do Entrance'a.
A, to dobrze.
Zależy, co masz na myśli, mówiąc uciekać.
To jest entrance'ie. Na przykład do gate'ów.
No to tak, to jest do Entrance'a.
No, to dobrze. To ja tam jestem.
A ja cię słyszę.
Chcecie gdzieś.
A ja gonię Rollmana twojego.
Ej! A są swoje tupy. Tup, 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 tup.
Jesteś?
Tak?
Gdzie poszliś?
Okej.
W sensie no, słyszałem Teslę, to ty byłeś na Tesli?
Co to? Ej! Uwaga, nie!
Tak, i robimy backstapa.
Pina!
A nie, to ty tam idziesz.
Ha!
Mogę się tepnąć!
Pina!
Dobra, tepłem się jakoś.
Zostaw! Ej, tu ja jestem tym nos drugim.
Biegnę!
Nie
Jestem bardziej
Wiem i
zabijaj, ja jestem drugim.
lenie!
O nie!
Nie! Dlaczego ty?
Oj.
Dlaczego ty?
Zamknę tego naukowca w luzowym. To moje ostatnie słowo będzie.
Dobra.
Nie wiem, czy zdążę. O nie, już się będę zapadał. Leszę, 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 leszę! Zdążę, zdążę! Proszę, zdążyłem, tak! Może go za... Okej, Lesze zginie czy nie?
Ja uciekam przed Pinatem.
106.
Zginąłeś! Zginąłeś, dobrze, dobrze.
Nie.
Opłacało się ciebie wsiąść do luzowego. Zginął Lesze.
Ale ten Pinat jest okropny, to jest brzydal.
Pompa. Ja sobie pompę poulepszam.
On się tak schizowo tepa.
Teraz pytanie, czy dowódca
Lepiej się patrz tam.
O kuźwa!
jeszcze w ogóle przeżyje.
Ja tak tylko ci mówię, żebyś lepiej się patrzył w niego.
Nie, jak? A to jest schizowe.
O, kapitan akurat.
O, już jestem szeregowy XD.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Uniform 12, has entered the
Sekundy. Ale to był fart przyszedł, nie?
No,
facility.
Nie na
żebyś zginął sekundę potem, to byś nie był.
To proceed with standard evacuation protocols.
Szeregowy, czyli kadet, tak? Nie wiem już. Tak, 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 szeregowy to kadet.
Reaches your destination. Awaiting recontainment of SCP subject.
Sierżant to porucznik i kapitan to... No.
Trzymać się razem.
No. Uwaga na Pinata nowego, bo jest taki nowy i wiecie, no taki nowy jest po prostu.
No, trzeba trzymać się razem.
Chciałbym.
Podobno wpadł do pewnego miejsca, które się nazywa Czarnobylem i tam był taki wybuch i potem stał się taki dziwny.
3
No.
A, Czarnobyl, tam gdzie mieszkasz.
generators activate.
<laughs>
Ja oni strzelają.
Plecy? O, <laughs> plecy, plecy, plecy.
O kuźwa!
Ja też się dziwiłem, gdzie oni strzelają, a w plecach.
Jak to tu jest?
Uciekaj, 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 póki ci życie miłe.
O, uciekam! Kuźwa mać, on tu jest. Miłej zabawy koledzy, mnie tu nigdy nie było.
Ja jestem w gejcie A. O, padł!
A w B.
SCP-173 terminated.
Padł!
Containment Unit Uniform 12.
Ja wjeżdżam windą i idę do A. Jak myślisz?
Jakby, no, nie idzie do A. Lepiej się z nami baw. Lekki pancerz? Nie, ja wolę mój pancerz ciężki. Ale ciekawe, kto jeszcze żyje. Przydałoby się takie info.
O, Pinata zabili!
No tak, tak, tak.
Pinata zabili!
Jak wygląda w ogóle jego ciało? Czekaj, pójdę.
Rozwalone. Mam biliard
A po prostu tak jak tamto stare, ta stara animacja.
Mhm.
A.
Ja jakąś broń szukam.
Mam, dobra, wektora drugiego. No, bo mi się ammo skończyło w tym. Ile tu jest ammo? A, czyli to jest bez sensu dwa. Dobra.
Ej, usłyszę strzały, stój w miejscu.
A ty żyjesz?
Tak, stój w miejscu. Słyszałeś to?
Nie.
Aj. Ja żyję, żyję, ja przecież strzelałem w Pinata.
Easter eggu.
Ile tu jest ciał? W tym miejscu, gdzie Pinat padł. W ogóle te nogi się od niego odcięły.
Ja wiem, to ja się cofam, to ja się cofam. Bo ja chyba wiem gdzie... Stój w miejscu, bo ja chyba wiem jak gdzie iść.
To ty? Nie, to nie ty.
Albo nie wiem. Poczekaj, chyba tam idę właśnie. Nie, nie idę tam. Nie ta strona, poczekaj. To tutaj trzeba iść.
Pancerz bojowy. Nie chcę pancerzu bojowego.
Aha.
Pancerz ten. Jest lepszy.
Czekaj, tu już był.
Ej, to kto został w ogóle?
Ten klasa D cały czas żyje.
No tu jest gate, dobra, nieważne, ja się zgubiłem już.
A. Wiecie, gdzie jest Heavy w ogóle?
Gate A czy... Ja jestem w gate A ogółem teraz.
Nie, teraz się nie da znaleźć tego w ogóle.
O, gate.
A. To szukamy... O, gate B. Ale te zepsute drzwi to cud wszystkiego. Niby beta jest, ale no.
Idę do heavy.
Wiesz, gdzie jest Heavy? U.
To ciekawe kto został. Weź się poświęć.
Klasa D została.
A i strzały słyszę, właśnie słyszę strzały.
Weź się poświęć, no. To miłe słowa z twojej strony.
Poświęć się.
2 out of 3 generators activated.
Drzwi do Heavy się nie niszczą, szkoda. O, słyszę strzały.
3 out of 3 generators activated.
Three out of three. U. Idę do zbrojowni.
All generators have been successfully engaged.
Właśnie ja jestem w zbrojowni.
Ja też, zaczekaj na mnie, zaczekaj, zaczekaj.
Heawowej.
Zaczekaj, w komputerkowej jesteś? Wow. Ale kozackie.
Overcharge in 3, 2, 1.
To co to jest? Latarka?
Ciężki pancerz.
Ammo. A. To wiesz co? <laughs>
O, mam latarkę, mam latarkę. Jest git. O, to ty!
Tak, to ja.
Facility is
Daj broń!
Miłe
in operational mode.
Daj broń!
Ja nie wziąłem żadnej broni.
Dawaj broń.
Ja nie wziąłem od tego miejsca żadnej broni, człowieku.
Dawaj broń.
Wiecie co? Pa.
Ja po chińsku mówię, dawaj broń. Głuchy, głuchy, głuchy.
O nie, wy macie dostęp do tego.
Dawaj broń.
Już myślałem, że mnie zamkną tam. Ale możesz nie zamykać drzwi, samolubie? Wex, ty samolubie, nie zamykaj drzwi, dziadu walony.
Granat? Uwaga, tu może być klasa D.
Kapitan kuźwa.
Ty wiesz co? Wiesz co? Patrz.
Uuu. I cyk granat. I cyk flash.
Ile tam to?
I tak,
Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Chodziło tu o zepsute drzwi. Ze mną był Beringa. Cześć.
cześć.